Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek serii Program Rozwoju Lokalnego. Dzisiaj rozmawiamy o działalności Izby Przemysłowo-Handlowej w Rzeszowie. A moimi gośćmi, Państwa gośćmi będą dzisiaj pan Ryszard Rzym, prezes Izby. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam.
I pan Sebastian Skalski, członek zarządu.
Dzień dobry, witam również.
Szanowni Państwo, trzydzieści pięć lat funkcjonujecie. Piękny jubileusz, gratulacje. Chcąc wejść w tematykę naszej rozmowy, żeby trochę przybliżyć naszym widzom, kilka słów, czym w ogóle Izba jest, jakie macie zadania i kilka słów po prostu o Was. Panie prezesie.
trzydzieści pięć lat temu, w roku dziewięćdziesiątym, wtedy kiedy Orzeł odzyskał koronę, zaczęły się gruntowne zmiany w naszym kraju. Jednym z, jedna z tych zmian to utworzenie izb przemysłowo-handlowych. Historia Izby Przemysłowo-Handlowej sięga lat dwudziestych ubiegłego roku i pierwsze izby powstały w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. One funkcjonowały do <clears throat> początku drugiej wojny światowej, potem e, następny taki kamień milowy to lata dziewięćdziesiąte i od tego roku przedsiębiorcy postanowili e, zrzeszyć się, bo siła izb e, i e, potrzeba w tym czasie była taka, że aby zrzeszać się w jakieś organizacje, które mogłyby mieć przełożenie na ustawodawstwo, na biznes, który zaczął się wtedy bardzo intensywnie rozwijać.
Tak, pojawił się wolny rynek, prawda, pojawiły się pierwsze działalności gospodarcze.
Tak, wolny rynek, troszkę i wolnej Amerykanki, więc była konieczność uregulowania pewnych rzeczy i wpływania zwłaszcza na pewne rzeczy, które działy się w ustawodawstwie. I Izba w dziewięćdziesiątym roku, gdy została powołana, członkowie założyciele, a tacy jeszcze do dzisiaj istnieją, na przykład firma Elektromontaż, która do dzisiaj istnieje jako firma pracownicza, Zeta Rzeszów jako firma pracownicza. Jest jeszcze z tego grona trzy firmy, które funkcjonują do dzisiaj. No, postanowiły taką organizację powołać i ta organizacja na dzisiaj liczy około dwustu członków. No i godnie próbuje reprezentować interesy tych naszych przedsiębiorców wobec samorządów, wobec organów, które ustanawiają to prawo.
A w tej historii trzydziestu pięciu lat, czy były jakieś momenty przełomowe?
Jak zwykle bardzo ważnym momentem to był ten okres tworzenia Izby, gdzie było bardzo dużo różnych pomysłów utworzenia tej Izby. Zostały tam pewne rzeczy przełamane i dzięki staraniom tym członkom, założycielom Izba została powołana. Natomiast drugim takim momentem to było posiadanie swojego lokum, czyli jakby próba nabycia <clears throat> na własność miejsca, gdzie Izba mogłaby działać i swobodnie się rozwijać. I dzięki tym decyzjom Izba jest dzisiaj właścicielem przy ulicy Słowackiego jednego piętra w wieżowcu, który do dzisiaj funkcjonuje po elektromontażu.
To Panie Sebastianie, jakie są w ogóle główne cele dzisiaj Izby? Jakie zadania wypełniacie? Na czym się koncentruje Wasza praca?
Tak jak pan prezes wspomniał, Izba Przemysłowo-Handlowa w Rzeszowie od trzydziestu pięciu lat aktywnie, aktywnie uczestniczy w kształtowaniu życia gospodarczego regionu. Jako prezes, jako zarząd, jako członkowie o, licznie angażujemy się w pracach doradczych gremiów wszelkiego różnego rodzaju, przy radach, przy władzach, w samorządzie, w komitetach, także tam, gdzie jest potrzebny głos członków, my jako Izba ich reprezentujemy.
Sebastian jest przy Radzie Doradczej pana prezydenta w Rzeszowie i szukamy, żeby takich miejsc, gdzie nasi członkowie mogliby funkcjonować, być umieszczeni, aby korzystać z tego doświadczenia i doradzać zwłaszcza samorządom w podejmowaniu właściwych decyzji.
Tak jest, że jesteście Państwo rzecznikiem przedsiębiorców, pracodawców. Czy w ogóle przedsiębiorcy potrzebują dzisiaj swojego rzecznika i z jakimi problemami przychodzą do Was?
Myślę, że taka potrzeba jest. Ona im dłużej funkcjonuje Izba, tym bardziej narasta. Przepisy dotyczące zarówno prowadzenia firm stają się tak skomplikowane i tak wielowarstwowe, że doradztwo czy też szukanie rozwiązań pewnych trudnych tematów jest bardzo potrzebne. Izba bardzo dobrze współpracuje z takimi organami jak ZUS i urzędy skarbowe. Ja akurat, jeżeli chodzi o ZUS, Zaczynam w przyszłym tygodniu właśnie spotkania z ZUS-em, Urzędem Skarbowym, gdzie będziemy omawiali te warunki współpracy, szkolenia i przekazywania pracodawcom pewnych wytycznych dotyczących sposobu działania i sposobu podejmowania decyzji, jeżeli chodzi o księgowania, czy też pewne finanse, które dotyczą przedsiębiorców.
No właśnie, czy obecnie się prowadzi łatwiej działalność gospodarczą, czy, czy trudniej?
Mam doświadczenie czterdziestosiedmioletnie w pracy i prowadzeniu działalności gospodarczej. I muszę powiedzieć, że prowadzenie działalności w latach dziewięćdziesiątych, a w roku dwa tysiące dwudziestym piątym to jest niebo a ziemia. Ilość, zresztą wystarczy popatrzeć na objętość pewnych wytycznych, które dotyczą przedsiębiorców, staje się olbrzymia i zrozumienie i przetarcie się przez właśnie te grube księgi staje się bardzo trudne dla zwłaszcza małego i średniego przedsiębiorcy, bo głównie trudność polega w tych małych, średnich firmach, bo duże firmy mają całe zespoły pracowników, prawników i one sobie jakoś radzą.
Prawników, doradców, tak? To jakie są te największe wyzwania, które nadchodzą przed małymi przedsiębiorcami?
Ja powiem tak, jako właśnie członek zarządu Izby, ale również jako prezes firmy Geocard International, tak jak pan prezes powiedział, no obecnie jako średnia, średnie przedsiębiorstwo borykamy się faktycznie z wieloma technicznymi również problemami. Zmiany, ilość zmian, ilość nowelizacji w ustawach jest tak ogromna, że wielu pracowników nie jest w stanie nadążyć za tymi zmianami. Stąd też jako Izba jednym z naszych głównych działań priorytetowych jest prowadzenie szkoleń.
Szkole, tak.
Stąd te szkolenia de facto dość są oblegane, zainteresowanie wśród członków, ale i nie tylko, bo trzeba też głośno powiedzieć, że nie tylko członkowie mogą brać udział w takowych szkoleniach. Szkolenia są organizowane dwa, trzy razy w miesiącu w różnych lokalizacjach i daje to naprawdę dużą możliwość i otwieramy się, pokazujemy, współpracujemy z przedsiębiorcami, w jaki sposób tutaj mogą sobie radzić no, w dzisiejszych, jakże nie łatwych czasach do prowadzenia działalności.
To z czego było ostatnie szkolenie?
Ostatnie szkolenie, powiem szczerze, było nawet wczoraj.
K S E F. Tak.
Wczoraj w hotelu Falcon u jednego właśnie z naszych członków z K S E F-u, czyli z Krajowego Systemu Elektronicznych Faktur. Na tyle i tak dobrze było duże zainteresowanie, no, że jesteśmy na szczęście, to nie, że zmuszeni, ale również robimy drugą, trzecią, kolejną edycję w następnym miesiącu i widzimy, jak duże jest zapotrzebowanie i chęć szkolenia tak naprawdę działów księgowych w firmach.
Kilkadziesiąt osób czeka w kolejce na następne terminy szkoleń, które mamy zaplanowane w listopadzie i myślę, że systematycznie będziemy takie szkolenia robić.
A czy te zmiany, zmiany w prawie przyspieszają, czy, czy spowalniają? Bo dużo się mówi o deregulacji na przykład, że tych przepisów ma być mniej, że ma być prościej. Czy jednak to cały czas przyspiesza?
Ja myślę, że z tą de- deregulacją, o której się mówi, to chyba troszeczkę trzeba poczekać, a co rusz są wrzucane nowe tematy, na przykład jak słuchamy media, to w tej chwili taki nowy temat zaczyna być test, testowany, skrócenie czasu pracy. pięćdziesiąt firm od nowego roku będzie to testowało i <clears throat> nowe problemy dla przedsiębiorców.
A czy zgłosiły się jakieś firmy z Podkarpacia, z Państwa Izby na przykład?
Nie, mi nic na ten temat nie wiadomo, aczkolwiek temat bardzo interesujący, bo ten, te pierwsze pięćdziesiąt firm, które zostały wytypowane, mają bardzo takie luźne warunki, czyli mogą skrócić czas pracy od godziny do jednego dnia. No i wydaje mi się, że to jest interesujące być może i dla naszych przedsiębiorców.
A co według Państwa jest szansa, że za dziesięć lat będziemy pracować cztery dni w tygodniu?
Na pewno. Ja tak,
Znaczy są różne prace oczywiście.
To różne branże, ja powiem tak, że szczególnie ta branża produkcyjna pewnie będzie miała gdzieś tam większe, większe problemy, choć pewnie różnego rodzaju zmiany, etatowość różnego rodzaju wdrażana, pewnie w jakiś sposób będzie w stanie to zaspokoić, ten czterodniowy dzień pracy, bo pewnie do tego gdzieś się dąży, że nie tylko praca głównym, głównym życiem człowieka, ale również to, co po pracy, tak jak dzisiaj Zachód żyje.
tak. Ja, ja myślę, że właśnie zwłaszcza w dziedzinie produkcji, firmy, które mamy tutaj jako firmy produkcyjne, będą musiały przyswoić sobie bardzo szybko pewne nowe technologie, nowe sposoby automatyzacji, no oczywiście z wykorzystaniem tego, co jest znowu na topie, czyli sztucznej inteligencji. I tu jest kolejna nasza rola, żeby ten kaganek oświaty też dla tych firm produkcyjnych, które będą zmuszone, czy będą chciały skrócić czas pracy, będą chciały robić więcej, lepiej, no, żeby wykorzystać wszystkie te rzeczy, które ta technologia niesie, choćby niedaleka tutaj wojna za naszą granicą, też nowe technologie już przemyca. O dronach wszyscy już mówimy na Podkarpaciu, mówimy o produkcji tych dron, dronów, więc po kolei pojawiają się takie tematy.
No, tych wyzwań nie brakuje, prawda?
Tak,
Bo mamy i, i te nowe przepisy prawne, i mamy i deregulację, czy deregulację, no, to też w kwestii prawa, zielona transformacja, praca zdalna, hybrydowa, dużo tych zmian, prawda, w ostatnich latach.
tak. No, zielona transformacja też swoje tam dołoży w zmianie technologii i też będzie e, jakby zmuszała nas do postępu.
Jeszcze kilka słów o tym, czy obecnie Z Państwa strony w gospodarce widać, nie wiem, stagnację czy przyspieszenie? Jak to teraz jest na rynku pracy i na rynku przedsiębiorców?
Ja powiem tak, ze swojego też punktu widzenia, rynek obecnie, jeżeli chodzi o pracę, jest dość bogaty. Środki z K P O, które się pojawiły w zeszłym roku i projekty, które zostały porozpisywane przez samorządy, przez powiaty, przez gminy, na dzień dzisiejszy są. Wręcz pewnie można by powiedzieć, że dzisiaj przedsiębiorcy borykają się z takim problemem, iż brakuje pracowników do pracy. Tak. Pytanie, co będzie za dwa lata. Środki, projekty, mówi się, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku zostaną zakończone i dzisiaj nie myśli się rok, dwa, tylko powinno się myśleć, co będzie za trzy, za trzy, pięć lat, bo tutaj będziemy się na pewno z dużymi problemami jako przedsiębiorcy borykać.
No, pojawiły się też pieniążki na cyfryzację, w tej chwili one są już dostępne dla przedsiębiorców i ja myślę, że tego typu działania powinny w okresie co najmniej pięcioletnim, bo o takim okresie załóżmy przedsiębiorcy powinni myśleć, no jakby postawić naszą gospodarkę, bo o tym tu w tej chwili mówimy, na troszkę wyższym poziomie. No, mamy co odrabiać, bo automatyzacja produkcji u nas to jest kilka razy mniej jak u naszych zachodnich partnerów. Mamy kontakty poprzez różnego rodzaju organizacje rządowe i pozarządowe, które próbują przemycać nasze produkty do strefy euro czy poza strefę euro. Rozmawiamy też i proponujemy tu przedsiębiorcom takie kontakty, żeby przy pomocy czy ambasad, czy innych organizacji nawiązywać, żeby, żeby z jednej strony eksportować, z drugiej strony ściągać technologię, no bo to jest naturalny trend, który powinien dziać się. No i taka rola jest tu Izby. My jesteśmy niejako pośrednikiem i próbujemy, będziemy próbowali to coraz lepiej robić.
Czy wizja przyszłości może być optymistyczna?
Musimy w to wierzyć, choć ja bym jeszcze chciał dodać jedno zdanie, że jako Izba podtrzymujemy i staramy się nawiązywać kontakty międzynarodowe. Warto tutaj powiedzieć, że obecnie z dwudziestoma dwoma izbami z zagranicy mamy podpisaną współpracę. Cały czas chcemy się poszerzać, rozwijać w tym kierunku i mamy nadzieję, że faktycznie ta ekspansja będzie również taką dużą szansą i nadzieją dla naszych firm członkowskich spod
Często nas odwiedzają konsulowie honorowi.
Konsulowie honorowi.
Także to też tak dodaje troszkę takiej pikanterii w naszym działaniu.
Pikanterii. W tamtym roku odwiedził nas ambasador Rumunii, pan Cosmin Ononi, więc faktycznie tutaj jesteśmy gdzieś w tym, na tym rynku międzynarodowym widoczni.
To jeszcze dwa pytania. Jakie plany na przyszłość ma Izba? Czy jakieś wyzwania podejmujecie? Stawić, stawić sobie jakieś cele?
Udostępnienie naszym członkom, czyli podzielenie tych naszych członków na pewne segmenty branżowe i w zależności od potrzeb, czy to będzie firma produkcyjna, handlowa, czy też jakaś inna, pewnych narzędzi, żeby podnieść poziom swoich usług, czy też produktów. No, poza tym chcielibyśmy zwiększyć liczbę członków, to jest rzecz oczywista, żeby nasza działalność była widoczna w całym województwie. No i nawiązać współpracę z organizacjami, które działają już równolegle na tym rynku, bo nie jesteśmy tu też jedyną izbą, która zrzesza przedsiębiorców, jest takich organizacji troszkę więcej.
Jubileusz, trzydzieści pięć lat działalności, przed Państwem gala, tak?
Tak, czwartego listopada o godzinie siedemnastej w Filharmonii Rzeszowskiej jest spotkanie członków naszej izby. Będziemy króciutko omawiali nasze sukcesy, naszą działalność. Będą również nagrodzone firmy, jeżeli chodzi o wiarygodną firmę i lidera.
Lidera.
Będą, liczymy na władze samorządowe, rządowe. Będzie też część artystyczna, bardzo taka ciekawa. Może dwa słowa o szczegółach byś powiedział.
Tak, tak jak tutaj pan prezes powiedział, zbliżamy się dużymi krokami do e, dużej, historycznej naszej e, gali. E, gala oprócz członków również jest dla zaproszonych tutaj dużych osobowości. Jesteśmy pod patronem, objął nas patronem marszałek województwa, pani wojewoda, pan prezydent, również patroni medialni, o których nie możemy, możemy zapominać. Jesteśmy wszystkim naprawdę wdzięczni. Oprócz części faktycznie tutaj tej głównej, również część artystyczna, która przed nami. Co do konkretów nie chcielibyśmy jeszcze mówić, bo są dopinane już ostatnie, ostatnie umowy, ostatnie kontrakty. Także yy, naprawdę przed nami duże wydarzenie i proszę trzymać za nas kciuki.
Tak, będzie smacznie, wesoło i przyjemnie.
To jest kluczem do sukcesu w biznesie. To może na, na samym końcu pytanie. Członkostwo w Izbie zapewne.
Korzyści, które członkowie mają, no bo tak między Bogiem a prawdą to na tym to polega, że jeżeli mamy korzyści z uczestnictwa w różnego rodzaju organizacjach czy też spektaklach, no to bierzemy w tym udział, domagamy się, żeby było więcej i to jest według mnie główny sukces powodzenia Izby, czyli stworzenie dla naszych członków jak najwięcej korzyści, które oczywiście oni będą czerpać no, na zasadzie no profit.
Ja tak jeszcze dodam, że nasza Izba jako jedyna na Podkarpaciu legalizuje dokumenty eksportowe dla Krajowej Izby Gospodarczej.
Tak.
Mamy również projekt Lider Województwa i Wiarygodna Firma pod patronem marszałka województwa. No stąd też nasza i z tego nasza Izba właśnie słynie, gdzie się przyczyniamy do możliwości, powtórzę to jeszcze raz, ekspansji no naszych członków tutaj.
A jak jest w ogóle z członkostwem w państwa, w Państwa Izbie? Czy to można się zapisać, zgłosić? Jak to wygląda?
My jesteśmy bardzo otwarci, bardzo zachęcamy. Nie mamy zaporowych warunków do przystąpienia. Wystarczy spełnić podstawowe kryteria co do ilości zatrudnionych pracowników, opłacania składek Z U S-ów, ubezpieczenia społecznego. Nie może być zaległości. W ten sposób to weryfikujemy i tak naprawdę droga do przystąpienia do Izby jest otwarta.
To tym wątkiem zakończmy naszą rozmowę. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i życzę Państwu chyba kolejnych trzydziestu pięciu lat albo jeszcze więcej działalności.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Życzmy sobie, żeby drugie trzydzieści pięć lat Izba działała i miała też swoje sukcesy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.